Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu, ponieważ e, atmosfera jest już świąteczna, nie będziemy się bawić w politykę przez najbliższe dni, zaczniemy się rozrywkować. Bardzo rozrywkowa <laughs> jest sytuacja. Przysięgam Państwu, że wyczytałem to z wiarygodnych źródeł. Sprawa zdarzyła się w szpitalu Saint Musse w Tulonie. To jest nie do wiary. Absolutnie nie do wiary. Za chwilę Państwo usłyszą. Ale wnioski płynące stąd są takie, że nawet z największej głupoty da się wyciągnąć morał. Zapraszam Państwa serdecznie.
Już za chwilę Wigilia, już za chwilę są święta, coś dziwnego we Francji stało się. Do szpitala w Tulonie dostarczono pacjenta, co ma lat osiemdziesiąt i osiem. Starszy pan, nie dziwota, różne są przypadłości, przeziębienie, Alzheimer lub grypa. No a tu niespodzianka z innej racji zagościł, w jego zadku stwierdzono nie wypał. Użył go, jak się zdaje, do zabawy cielesnej, a że pacjent dość mocno wiekowy, w zadek sobie nie wetknął żadnej broni współczesnej, pocisk był z pierwszej wojny światowej. Dla rozrywki zapewne wrazić bombę dał radę, domyślacie się więc, drodzy moi. Prócz lekarzy, saperów zawezwano brygadę, żeby dupsko staruszka rozbroić. Byście żadnych skojarzeń niepotrzebnych nie mieli, chociaż skutki być mogły fatalne. To się stało we Francji tej ostatniej niedzieli, a nie u nas w komendzie centralnej. Nie hejtujcie staruszka, ale uczcie się młodzi, choć niektórym się zdaje to głupie. Przyszła pora na morał, mądrość z wiekiem przychodzi, w pewnym wieku można wszystko mieć w dupie.
Oczywiście pragnę nadmienić, że wszystko skończyło się dobrze, udało się. Wyciągnęli. Nie od tamtej strony, tylko osiemnaście centymetrów długości, dziesięć szerokości. Wyobrażacie sobie? Niesamowite. Co za człowiek. dwudziestego trzeciego grudnia, dzisiaj jest piątek i imieniny obchodzą Sławomira i Wiktoria, a także Anatola, Anatolia, Bazylides, Dagobert, Ewaryst, Ewarysta, Gelazy, Iwo, Iwona, Jan, Mardoniusz, Saturnin, Serwul, Sławomir, Teodor i Torlak. W No, no i no właściwie tyle, bo jakieś tutaj dzisiaj są takie pierdolamenty niewarte wzmianki. Kłaniam się Państwu serdecznie, solenizantom sto lat i widzimy się jutro pięknie przystrojeni i już prawie przy świątecznym stole. Kłaniam się, do widzenia.